Chodzi tak.
Boże święty.
Ja się nie odzywam. Kurczę, mam talent.
O Boże.
O Jezus! Nie wierzę w to! O Boże, popłakałem się ze śmiechu.
Boże.
Ale, ale mnie głowa rozbolała.
O Boże, mój brzuch. O Boże, Boże.
O Jezus, masakra. O.
O Boże. O Boże. Uspokoić się trzeba.
Mm.
Boże, ja się muszę uspokoić, spokojnie. Jezus.
O Boże.
Zapodałem temat.
Oddychaj, oddychaj.
O. O Jezus. O Jezus, ale temat był zajebisty. Nie, nie, nie możesz mieć do niego pretensji.
O Jezus.
No.
O Boże, masakra.
O Boże.
Zacny temat, zacny.
A właśnie, no to, to prawda czy nie? Pisać.
Nie śmiej się, błagam cię.
M W trzy tak.
Proszę, nie rozśmieszajcie mnie, bo będę się śmiał tak jak